Aleksandra Popow, czas na informacje dnia. Kiełbasa wyborcza to już polityczny przeżytek. Kandydaci ubiegający się o mandat w tegorocznych wyborach walczą, pokazując ciało, zakładając darmowy dostęp do internetu czy rozdając tablety. Każdy sposób jest dobry, bo cel uświęca środki. Najnowsze trendy w kampanii śledził Adrian Gąbka.
Kiedy dyskusja na argumenty nie ma sensu, pozostaje pozyskać elektorat wyglądem. Niektórzy, jak minister Sławomir Nowak, mają co pokazać.
No ma, myślę, że nie jeden minister i parlamentarzysta chciałby mieć taką formę.
Posłanki opozycji, choć formę ministra dostrzegają, stawiają na inne typy.
Platforma stawia na mężczyzn ładnych, mniej mądrych. Wolę mężczyznę, który ma więcej w głowie niż w tych bicepsach.
Ale jedna z kandydatek PiSu, jak widać na tych ulotkach, również stawia na akcenty wzrokowe.
Skojarzenia erotyczne. Ja nie wiem, czy jakaś specjalna komisja Rada PiSu nie powinna podjąć działań w tej sprawie.
Epatowanie erotyką jest nudne, może powiedzieć Jarosław Stolarczyk. Zyskał ostatnio przydomek poseł fundator.
Jesteśmy przy otwarciu pierwszego hotspotu.
Związana z nim fundacja instaluje bezpłatny dostęp do internetu w całej Łodzi.
To, że to się zbiega z kampanią, no to może jest mało fortunne, ale to jest projekt, który tak czy tak będzie realizowała fundacja ze względu na to, że jest bardzo szlachetnym projektem.
Podczas tej imprezy zorganizowano nawet konkurs. Zwycięzca otrzymał tablet.
Tableta, który jest bardzo niskiej jakości, który normalnie kosztuje 300, powiedzmy 300-400 zł.